No i się ma witam was w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku z serii cotygodniowych nowości ze studia SCS. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwie nowości z ATS-a, jednak dla tych, którzy grają tylko w ATS-a, też będzie jedna bardzo ważna wiadomość. Dlatego oglądajcie dzisiejszy odcinek. Tak jeszcze na wstępie przypominam o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz na naszym kanale. Zapraszam Was również na Discorda oraz do naszej fałski oraz też na Twitcha, a do tego wszystkiego linka macie oczywiście w opisie. No i dobra, bezczenie. Przechodzimy do odcinka i dzisiaj tak jak mówiłem dwie nowości Jedno odnośnie ATS odnośnie Kalifornii A drugie odnośnie nowego trybu konwój Czyli takiego po prostu multiplayera Dlatego najpierw zaczniemy od tego multiplayera Bo jest raczej to dużo bardziej ciekawsze I dla tych, którzy nie wiedzą to zawsze jak jakaś nowa rzecz wychodzi do ETS-u, to najpierw jest testowana w ETS-ie na public becie. I właśnie teraz w tym przypadku tak samo jest. Możemy sobie wejść, po... macie link oczywiście do tego, ale możecie sobie po prostu wejść w ETS-a, otworzyć nową wersję tak jak tutaj widzicie 1.41. Nie wiem czy ja powiedziałem ETS-a, oczywiście do ATS-a. Wchodzicie tam właśnie na betę, otwieracie sobie tą betę 1.41, wpisujecie jakiś tam kod i możecie sobie pośmigać po nowym multiplayerze. Ale dobra, zacznijmy od początku. Co to jest? No po prostu SCS już tam jakiś czas temu zapowiedziało, że stworzy własnego multiplayera do ETS-a, bo wiadomo, i do ATS-a oczywiście, bo jednak wiadomo, jak tracker MP działa. No i właśnie takie coś zrobili. Teraz jest dostępny na razie tylko w ATS-ie na public beta do 1.41, ale pewnie moim zdaniem zrobią coś takiego, że w 1.41 już oficjalnie, jak będzie oficjalnie ta beta, tak, w sensie oficjalnie jak będzie wersja 1.41, to już do ATS-u wejdzie no, ten tryb multiplayer, a jeśli chodzi o ETS-a, to też wejdzie pewnie na 1.41. Już jak będzie pełna aktualizacja, a jak nie, no to pewnie w 1.42, ale też możemy się niedługo spodziewać no i dobra, chyba tyle powiedziałam oczywiście jest to wersja, tak jak mówiłem, alfabeta czy jak to oni tam nazwali, po prostu będzie bardzo dużo błędów, jak możecie się domyślić, jednak no wiecie, po prostu udostępnili to wcześniej, bo chcą widzieć, czy ludziom się spodoba to co tam źle zrobili, bo jednak wiecie jak udostępnili to na początku tylko bardzo wąskiej ilości osób które pracują w studiu, to jednak bardzo mało błędów mogli wyłapać, tak a teraz jak udostępnił to powiedzmy nie wiem, na 10 tysięcy osób, to dużo łatwiej będzie błędy wyłapać, ale dobra jeśli znalazłem jakieś filmy na YouTube z tego konwoju, to macie teraz y, pokazane je y, na ekranie. Jeśli je oczywiście znalazłem, a jeśli właśnie je znalazłem, to też macie w opisie linka do nich, żeby tam prawa autorskie itp. No ale dobra, słuchajcie, ja teraz mam, będę czytał co jest zrobione już w tym, y, w tym konwoju, a czego jeszcze nie ma. To na razie tak, aktualna lista funkcji obejmuje każdy gracz może organizować i tworzyć własne prywatne sesje dla maksymalnej ilości 8 osób, czyli na razie możemy możecie wygrać i 7 osób zaprosić tam, możecie sobie ustawić hasło, do tego albo po prostu nie ustawiać hasła, no nie wiem dokładnie, jak to się odbywa, bo nie odblokowywałem tego. No ale następna rzecz to możliwość po prostu tych samych kontraktów. Po prostu możecie brać z tej samej firmy te same zlecenia, bo dla wszystkich będą te zlecenia sparowane. Nie, że każdy będzie miał oddzielnie, tylko że wszyscy będą widzieli jednakowy stan, jakby chyba ja to tak rozumiem. Synchronizowany ruch i to po prostu każdy, każda osoba będzie widziała taki sam pojazd w trafiku w tym samym miejscu. Czyli nie będzie tak, że jak ja jadę, widzę na przykład. Jakiś pojazd, który jest na lewym pasie, a jak ktoś i jedzie obok, kto widzi ten samochód po prawym pasie. Jakby rozumiecie o co chodzi? Po prostu wszyscy mają ten trafik tak, jak jest on naprawdę. Jakby na tracker SMP na przykład. Synchronizowany czas i pogoda to to samo, tylko jeśli chodzi właśnie o czas i pogodę. Czyli wszyscy mają tę samą godzinę i tą samą pogodę. Synchronizowane malowanie, akcesoria do ciężarówek, akcesoria do kabin i nie tylko. Czyli coś takiego, że po prostu wszyscy, jak ktoś ma jakieś malowanie, to druga osoba też to ma. I ciekawe, czy to teraz tak działa, jeśli ja na przykład mam jakiegoś Paint Jobs. W sensie kupione DLC Paint Jobs i pomalowana jakaś ciężarówka nią jest. To czy jakaś inna osoba, e, która nie ma tego DLC, po pierwsze, czy może z nami zagrać? A jeśli może z nami zagrać, to czy widzi malowanie takie jak my mamy? Czy widzi jakieś te malowanie jakoś zamazane? Nie wiem, ciekawe jak to rozwiążą. Moim zdaniem powinni zrobić coś takiego, że będą widzieli te malowanie, ale nie do końca na przykład w najlepszej rozdzielczości. I to będzie skłaniało ludzi, żeby pokupywali na przykład dane DLC. E, to samo to się tyczy na przykład jakichś kabin jeszcze coś na takiej zasadzie możliwość komunikacji z innymi e, graczami oczywiście przez CB Radio pod X szybka odpowiedź pod kuczy i prawdopodobnie coś takiego, że tam będzie parę opcji na przykład, że sorry I didn't mean to, czy coś takiego po prostu że no jakieś takie standardowe opcje, które no szybka po prostu i lub czat tekstowy pod klawiszem Y, czyli zwykły czat na który możemy wszystko pisać nie wdrożono jeszcze tak, pogoda nie jest do, w pełni zsynchronizowana, tylko dobra i zła pogoda, czyli e, nie ma Dokładnie pokazanego takiego samego na przykład słońca, tylko na przykład, jak ktoś ma deszcz, to druga osoba też ma deszcz, ale może być jedna osoba może mieć ten deszcz wielki, a druga mały. Ja to tak rozumiem. Kable do zdalnych przyczep nie są renderowane, czyli po prostu u innej osobie nie widzimy kabli, w które podpinała się ciężarówka pod naczepę. Tu kolejny punkt nie za bardzo rozumiem. Przeczytam wam, korzystając z posiadanej przyczepy w tym samym miejscu, do której masz się udać, aby załadować ładunek, może pojawić się przyczepa firmowa, czyli po prostu chyba może jedna. W na w sensie jedna przyczepa może się w drugiej zrespić, tak to rozumiem, nie wiem. Pojazdy AI mogą znikać, gdy gracz się rozłączy Czyli po prostu, gdy ktoś wyjdzie z sesji, to może trafik zniknąć. Mosty przenoszące nie są synchronizowane, czyli będą nieruchome podczas pierwszego wydania konwoj, czyli po prostu te mosty, które są w ATSie, te chyba tam w Waszyngtonie. Koczykto nie wiem jak to się mówi, no ale te takie mosty zwodzone, to prawdopodobnie będą się po prostu ruszały. Na początku później oczywiście co zrobią. Dźwięki dla ciężarówek i innych graczy są w toku, czyli jeszcze nie są w pełni dobrze zrobione. Dostepianie zewnętrznych kontraktów World of Tracks nie jest jeszcze dozwolone, czyli na razie nie można z WOTA brać y, tras. Modyfikacje nie są obsługiwane, czyli w, i tu jest bardzo ważne napisane: modyfikacje nie są obsługiwane w początkowej wersji, czyli już tutaj napisali, że w przyszłości na pewno będzie można wgrywać jakieś mody na ten serwer. Aczkolwiek na razie jeszcze tego zrobić nie można. Zaproszenia z tym działają tylko przez nakładkę Steam, czyli tam chyba Shift F2. Transmisja radiowa CB, klawisz skrótu X zakłóca linię wprowadzania tekstu, czyli nie możecie jednocześnie mówić i pisać. Ładunek, nie posi ładunek na posiadanej platformie może czasami przecinać się z przyczepą, czyli po prostu może nie być dobrze i mogą się jakoś tam kolidować ze sobą, i mapa ekranowa w konwoju jest pomniejszona wraz z przewijaniem czatu w road Advisor. Nie nie wiem o co tu chodzi, ale coś po prostu jak otwieracie mapę, to się pomniejsza, nie wiem o co chodzi. Zamierzone zmiany, ograniczenia podczas sesji konwój. Tempo postępu nie zmienia się po wejściu do miasta, czyli po prostu chyba mi się wydaje, że możecie dalej jechać tą samą prędkością, czy to jest w mieście, czy to bez miasta. W sumie to jest dobre, bo jednak przy Treek SMP to czasami się baguje. Czasami w sesji konwoju będzie się wydłużał, aby dopasować się do czasu gospodarza, nie jest to, jest to, ale jest to tylko wizualne, nie ma to wpływu na czas ekonomiczny. Jeśli masz 2 godziny do zakończenia pracy przed dołączeniem do konwoju, nadal powinienem mieć ten sam czas do końca zakoń do zakończenia pracy. Czy chodzi tutaj o coś takiego, że jak przypuśćmy, ja, y, ja hostuję serwer i ja ten serwer hostuję, jak jest godzina 14 w grze. A jakaś osoba, która chce dołączyć na serwer, zapisała postęp gry, jak ma na przykład na godzinie 8. I wtedy, gdy ona wchodzi na ten y, serwer, jakby mój to ona, jej czas przeskipowuje się do godziny 14, czyli do tej samej co ja mam ale czas jej nie upływa, czyli po prostu jak miał na przykład 2 godziny do oddania ładunku to dalej ma te 2 godziny, coś na takiej zasadzie chyba, specjalne prace transportowe są niedozwolone, czyli na razie nie ma special transportu, dynamiczne kolizje są wyłączone dla zaparkowanych pojazdów, nie możesz odepchnąć zaparkowanego pojazdu ale nadal będziesz się mógł z nim zderzać czyli prawdopodobnie yy, mi, mi się wydaje, że chodzi o zaparkowane pojazdy test trafiku AI, czyli możesz w nie wjechać, będziesz się z nimi zdarzył, będzie się odbijał, czyli kolizję masz, ale one nic nie zrobią, po prostu będą w miejscu stały. Zniszczone znaki drogowe nie są wizualne odzorowane dla innych graczy. Ich kolizje są symulowane lokalnie i działają tylko w bliskiej odległości od gracza, czyli po prostu na razie, jak ktoś zniszczy znak, druga osoba dalej go będzie widziała. Bramki opłatnie są synchronizowane, jednak otwieranie odbywa się na zasadzie bliskości, tak jak w przypadku pojazdów AI. Um, coś z bramkami, tyle wam powiem, nie wiem o co chodzi. Kolory pojazdów AI mogą się różnić po pewnym czasie, więc pojazdy z pojęci podręcznej można ponownie wykorzystać, aby ograniczyć zużycie pamięci. Kigowie, co to znaczy? No i chyba tyle. Trochę zajęło nam tutaj wytłumaczenie, co to będzie. W sensie co jest, bo już jest dodany ten konwój. Ja na tym konwoju na razie nie grałem. Mam nadzieję, że znalazłem jakieś filmy i wy mogliście zobaczyć te filmy. W sensie ja widziałem, że tam jeden film jest i ja widziałem, że jakaś jedna osoba wjechała w drugą osobę, to taka... Dziwna była fizyka. Tak po prostu ta ciężarówka tak odskoczyła, tak dziwnie, w sensie tej drugiej osoby. Nie wiem, może, może wam to pokazałem. E, no dobra, no to tyle odnośnie pierwszego posta. Spoko, mam nadzieję, że do ets -a też to dodadzą. Ale jeśli chodzi o tracker SMP, bo tak mogę się tak szybko odnieść do tego, myślę, że dalej na tracker SMP będą ludzie grali, bo mi się wy nie wydaje, żeby SS zrobiło taką rzecz, co w się sensie umożliwiło stwarzanie serwera, na przykład dla liczby 100 osób, czy nawet 1000 osób. Moim zdaniem tego nigdy nie zrobię, będzie tam maksymalnie 20-30 osób do zaproszenia na sesję, mam nadzieję, że tak będzie do stówy, bo chciałbym, żeby te konwoje wyglądały normalnie jednak, ale i tak mi się wydaje, że Trekkers MP przetrwa oczywiście mniej osób tam będzie jeździło na pewno gdy już wprowadzą podstawową jakby już realnie do gry, do ETS-a i do ATSa tą, ten, ten, ten multiplayer ale na Trekkers MP dalej będą ludzie jeździli na takich, na przykład na Landówce Śmierci, na Promocie ITP, bo po prostu nie będzie raczej tak dużo Serwery na przykład na 1000 osób w SCS-ie, znaczy w SCS-owym multiplayerze, ponieważ wątpię, że y, SCS, w sensie wątpię, że SCS miałoby tyle pamięci, w, po prostu wątpię, żeby wykupili tyle miejsca, jakby na jakichś dyskach, nie wiem, jak to jest przechowywane, żeby na przykład każda osoba mogła mieć serwer na 1000 osób, bo raczej y, by ich to trochę kosztowało i wątpię, żeby to było w ogóle realne do zrobienia. Y, no więc na no, spokojnie, trochę SMP przetrwa, ale nie będzie trzeba się z nim użerać. Y, przynajmniej ja się nie będę użerał. Dobra, wracam Wracając do cotygodniowych nowości, druga rzecz odnośnie też jest ATS-u i Kalifornii Dreamin, czyli po prostu jest to. Przebudowa Kalifornii. Tak jak w WTS-ie aktualnie przebudowują Niemcy, tam niedługo będą przebudowywali Anglię, Danię, nie Danię akurat nie, ale na przykład Holandię, Szwajcarię, Austrię, no takie kraje, wiecie, te z podstawki, tą zachodnią część y, Polski. Y, no to po prostu to samo robią w wts czyli ten główny stan, który był taki podstawowy, przebudowują aktualnie. I tutaj, tak w skrócie, pisali o tym. Ja wam może już tutaj na zdjęciach będę mówił, bo ja tych zdjęć nie będę komentował. Wy sobie sami tutaj oglądajcie, fajnie to wygląda, w ogóle ten most, ale napisali. o o tym, że większość terenów będzie przybudowywana, oczywiście i będzie robiona na takiej zasadzie jak te nowe stany, w sensie jak te nowe DLC, czyli po prostu będzie robiono tak nowocześnie, tak ładnie, bo na przykład kiedyś nie mieli opcji w Map, map Makerze, żeby na przykład pochylać drogę, i wszystkie drogi były na tym samym poziomie jakby nie wiem jak wam powiedzieć, zobaczcie tutaj, że ta droga jest tak trochę przewrócona najpierw tutaj na lewo, a później na prawo bo to działa na prawa fizyki, nie wiem jak to się dokładnie odbywa, ale po prostu jak droga jest przech przechylona tak w prawo a wy jedziecie i wyskręcacie to po prostu samochód was nie zepchnie, ten pas przeciwny i po to jest to właśnie takie coś robione kiedyś w mapie editorze tego nie dało się zrobić teraz od, ja wiem dwóch lat chyba się da to zrobić, bo ja jak zaczynałem weteść na mapie editorze jakieś dwa lata temu, to już to było dodane normalnie no i właśnie między innymi z tego będę Korzystali, oczywiście, wszystko będzie przebudowane. W sensie nie, powiedzieli, że nie wszystko, bo niektóre rzeczy albo w ogóle nie będą przebudowane, bo są w miarę ładnie zrobione, albo po prostu będą leciutko przebudowane, bo nie są aż tak wymagające. No, ale jak widzicie, większość tutaj rzeczy będzie przebudowywana. Nie, nie napisali nic odnośnie prefabów, więc pewnie prefaby w sensie napisali o tym, że będą nowe po prostu firmy dodane dodatkowo, więc może jakieś nowe prefaby dojdą. Ale mi się wydaje, że te stare prefaby jednak zostaną, chyba że. Zostaną Zostaną leciutko po prostu odświeżone, ale na pewno nie będzie jakiś tego, jeśli chodzi o prefaby wow, w sensie tak mi się wydaje. No ale jak widzicie, na pewno ładnie jest to zrobione, już w podstawce było kiedyś, w sensie jeszcze to jest ta Kalifornia. Wróć, jeszcze jej nie wprowadzili tego yy, odświeżenia tej Kalifornii, ale na pewno, jak wprowadzą to odświeżenie, to na pewno będzie łatwiej, o ta, yy, ładniej. O to mi właśnie chodziło. No spoko to wygląda, jak tutaj patrzyłem fajnie, te miasta wyglądają. E, no i chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę długi ten odcinek, dawno już takiego dłuższego odcinka było 100 tygodniowych nowości no fajnie, że dodali tego multiplayera bo na pewno, na pewno będzie fajnie z takimi konwojami na przykład, dlatego mam nadzieję, że SCS jak będzie robiło właśnie tego multiplayera do ETS-u, da taką do 100 osób można jakąś zaprosić, albo ewentualnie serwer można wykupić na 100 osób żeby było łatwiej na przykład pod jakieś konwoje żeby organizować, bo wtedy na przykład taki tracker SMP no już nie miałoby podjazdu do takiego multiplayera SCS-owego, mówię, na pewno Tracker SMP będzie dalej używany, ponieważ ludzie, którzy nie mają z kim grać, albo po prostu chcą pojechać na jakąś trasę śmierci, no po prostu i tak wejdą na Tracker's MP, gdyż ponieważ e, po prostu, no po prostu będą kogoś szukali. Ale jeszcze fajną taką rzecz powiem, że na pewno przez to, że SCS wyda swojego multiplayera, to Tracker MP będzie miało konkurencję z, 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 z SCS-owym multiplayerem, i co się wtedy stanie? Wtedy zobaczycie, ja wam to gwarantuję, że będzie dużo mniej banów. Tracker MP będzie dawała w sensie, że będzie dużo trudniej oberwać bana na Tracker MP, ponieważ Tracker MP już będzie miało konkurencję i wiedzą, że jak dadzą komuś bana, to ta osoba pójdzie na SCS-owego multiplayera i może stamtąd nie wrócić już do nich. Dlatego zobaczycie, że też kary będą takie e, zrobione, że mniejsze będą te kary, oraz praktycznie moim zdaniem, tak mi się wydaje, że praktycznie już nie będzie takich przypadków, no naprawdę będą jakieś nieliczne przypadki, kiedy ktoś dostał niesłusznie bana, tak, bo już ym, na zasadach, wiecie, konkurencji już Trackers MP będzie, lepiej będzie podchodziło do tych, którzy grają, bo teraz aktualnie, wiecie, no, jedyny Trackers MP to jest jedyna platforma multiplayer do ETS-u i ATS-u, więc nie mają konkurencji, przez co mogą robić sobie co chcą, a gdyż już będą mieli tą konkurencję, to to już będą wiedzieli, że lepiej, wiecie, lepiej dać graczom większą wolność, żeby zostali u nich, tak? Powiedzmy, no wiecie o co chodzi. E, dobra, no, słuchajcie, dzięki za obejrzenie tego odcinka, przypominam nam tak w skrócie łapeczkę w górę o, oraz o subi... No dobra, słuchajcie, dzięki za obejrzenie tego odcinka, przypominam nam tak w skrócie o, o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika na kanale. Zapraszam was również do na naszego Discorda, Twitcha oraz Discorda Veski, do którego linka macie w opisie. Dzisiaj coś tak szybko mówię, nie wiem, ale no. E, I słuchajcie, jeszcze tak, żeby nie było, dzisiaj do godziny 20 na kanale Karta Społeczności na YouTubie wleci post o tym, jakie od odcinki jakie live'y, o której z czego, jakie będą po prostu w następnym tygodniu. W następnym tygodniu też będę miał egzaminy, więc będzie mniej oczywiście na pewno live'a. Praktycznie z tego co planuję, praktycznie w ogóle nie będzie liveu w następnym tygodniu. W sensie w ogóle nie będzie. Dobra, słuchajcie, bo już trochę ten dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Do następnego siema. No i cześć.